Witam serdecznie, Matias1 z tej strony. No i żona troszkę powalczyła i uruchomiliśmy czujniki ciśnienia w kołach. Tak to mniej więcej wygląda. No, trzeba jeszcze tam skalibrować, ustawić, wiadoma sprawa. Czujnik z TPMS-ów na razie tu jest podłączony. Finalnie będzie tutaj pod daszkiem. Jest drugie wejście USB. No i tak to wygląda mniej więcej na felgach. Już koła są nieprzykręcone jeszcze do auta. Felgi troszkę odnowione, wyważone już. Także na razie sobie stoją oparte, tak żeby można było je spróbować sczytać tym TPMS-em. No i to na tyle. Pozdrawiam, Matias1.